Cześć, witam was w takim informacyjnym dosyć odcinku. Chciałem wam zaprezentować mój serwer. Prywatny. Chwila, bo coś mi pokazało. Prywatny serwer. Bez żadnych modów, znaczy no Bukit to jest z pluginami. Tak, tutaj po prostu będą takie darmowe rzeczy. Wiecie, piasek na szyby, 3 rodzaje drewna. Tak, kuboid będzie. Wyznaczane działki i bodajże chyba będzie płatność na przykład za opa. No. Dobra, jesteśmy. Krótkie cięcie było, bo brak miejsca. Tak, to jak już mówiłem, tu są te darmowe surowce. Takie, tam gdzie były właśnie te dirt grzybowy. Nie wiem jak to, grzybowy? No, można tak powiedzieć. To tu będzie spawn. Będą działki. Nie wiem ile bym na przykład opa czy coś. Nie wiem po prostu, ale to nie będzie online, to po prostu będzie hamachi. Online na razie mnie nie stać, tyle powiem. Wiem, że jest tam na ileś slotów, ale chcę później zrobić, to będę... Może to będzie takie darmowe jeziorko. No i węgiel jest. Więc powiem po prostu tak, że zapraszam na ten serwer. Będzie jeszcze powiększenie tego terenu, bo jak na razie jest taki. Będą pewne zasady i tak dalej. Mówię, serwer jest z pluginami i tak dalej. Dobra. To by było na tyle. Nie wiem jeszcze. Powiem dalsze informacje w kolejnym odcinku, jak będzie już wszystko ogarnięte. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapy w górę. Na razie, cześć.